Siema widzowie, dzisiaj zagramy sobie w Robloxa i, i nie wiem co, ale zagramy sobie w Robloxa i dawajcie pomysły, jaką gra chcecie kolejną. Na razie mamy Murder Mystery, no i po prostu zapraszam was do oglądania. I tak w ogóle to mm, chciałbym bardzo dobić sześćdziesiąt subów do końca tego roku. Tak. I tyle mi wystarczy. Czyli potrzebujemy chyba jeszcze trzynaście subów tylko. A jak nie, to do chociaż pięćdziesiąt by był szczęśliwy. Tylko że nie wiem, o co chodzi, bo nie mogę chodzić oczywiście, więc widzimy się na kolejnym serwerze. No już, już jesteśmy na kolejnym serwerze. Nie wiem, co się stało, że wtedy nie mogłem chodzić ani skakać, ale dobra, niech będzie. I mm, chyba już to mówiłem, <laughs> ale dawajcie pomysły z, z jakiej kolejnej gry. I też może mm, y, będę kiedyś nagrywał, jak na rowerze będę jeździł, ale tego nie wiem. No może to zrobię, ale jeszcze nie wiem. Czy na pewno, ale no, ale dobra. Ciekawe, kiedy będzie kolejna runda. Dobra, nie będę tak gadał, po prostu zrobię wam cięcie, dopóki nie będzie. No i widzowie, bo ja się zablokowałem. <laughs> No zablokowałem. O, dobra, widzimy się na kolejną rundę. Co je... A, dobra, jeszcze jest zaraz kolejna runda. No i dobrze. <laughs> No ja się tu zaraz zanudzę na śmierć. I wy też, jak ja ciągle gadam i rundy nie, nie ma. Dobra, więc już jest. Oczywiście to. Parkouru troszkę. Nie zaszkodzi, tylko że ten parkour coś nie wychodzi, ale niech będzie. Co jest? Widzieliście to? Jak ja, jak ja się jakby zablokowałem w tym płocie? Nie, nie tak. Nie, nie tak. Tak in, inaczej. Ajajaj. Dynia! Ej, dobra kryjówka? Nie, no żartuję.
Bo jest słaba. Ja się boję, że ten bacon mnie straszy. Ale może on... Dobra, ta typiara nie jest i oni. Oni nie są. Na szczęście. Ten bacon się ru... Ten... Uciekć go! Wydaje mi się, że on może być. Ajajaj! Umo. Moje oko. Dostałem w oko. <laughs> Mm, nie wiem. Dobra, trudno. Już to się tak wystraszyłem. I się wydarłem przy okazji. Ja tu leżę. I też możecie pisać niki. Ja was będę może przyjmował. To jest mój nick. I możecie wysyłać zaproszenie. No, to jest. To jest szeryfem. Ten albo ta. Idziemy na U F O! Dobra, robię wam cięcie, dopóki nikt nie będzie. Nie będzie kolejnej rundy, znaczy się. W ogóle zobaczcie, jak ten budynek się fajnie pali. Ej, da się tam wejść? Nie da się. O! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Yy, nie wiem co. <laughs> Ciekawe, ty, kim teraz będziemy. Da się tu wejść? Nie. Szkoda. S? Ja nic nie mam. Aj. Nigdy nie miałem, nie byłem na tej mapie. Co to jest mapa z Among Usa, kurde?
Troszeczkę tak wygląda. Je, wystraszyłem się go. No, mm, <laughs> to tu wejść. Dobra, przeżyję. Jo, ale fajne. I no to nie działa, chyba że jestem jakiś głupi i nie umiem tego kliknąć. Ej, fajna kryjówka. O kur... To było blisko mnie. To było zdecydowanie blisko mnie. Ale... No cóż, może przeżyję. A jak nie, to sobie rozwalę oko drugi raz. On tu przebiegł. Tu morder przebiegł. Dobra, chociaż wiem, jak to jest morderem, a teraz uciekam. Dobra, idę tam. Jest? Sorry za ten dźwięk, chyba że go nie słychać, sam nie wiem. Ale... <laughs> Nie wiem, czy słychać. Może sobie zaraz zagramy w inną grę. No to! Jak nie będę morderem albo szeryfem, to chyba idziemy na inną. Albo nie, już dokończę to. No. Jest! Wolałem być morderem, ale szeryf jest mega spoko i tak. I fajnie by... <gasps> Fajnie, chciałem powiedzieć, fajnie by było, jakby się dało tu wejść. Kurde, ja teraz nie mogę. Już miałem pistolet wyciągać. Jaki to jest O P. Ej, ja nie wiedziałem, że tu się da wejść. Tylko żeby mnie teraz za cheatera nie uznali. Tu się normalnie nie da wskoczyć. Ciekawe, gdzie oni są. Słyszałem zabicie. Gdzie on zabije? Niech tu, niech tam zabije to, żebym wiedział. To jest chyba on. Czy mi się wydaje, że on jest morderem? Dobra, tak, on jest morderem. Nie, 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 no jak on tu wlazł?
O, o, ops. Ej, bo se chyba telefon zepsułem, widzowie. <laughs> Jakby to powiedzieć, rzuciłem telefon na kanapę, kanapa jest taka, że telefon się odbił i wleciał w ścianę telefon z tej pety. Ale ja mam Nokię, więc niezniszczalny. I nie wiem co. Dobra, a teraz wejdziemy na inną grę, bo trochę już mi się nudzi.